W moim domu rodzinnym zawsze była taka tradycja, że choinkę ubierało się dopiero w Wigilię. Jednak myślę, że taka mała choineczka nie przekreśla tej tradycji. A chciałam trochę w swoim mieszkaniu wprowadzić takiej świątecznej atmosfery. Poza tym choinka jest w doniczce i mam nadzieję, że po świętach uda mi się ją posadzić u mojej mamy w ogrodzie. Zobaczymy, bo to drzewko za czterdzieści złotych z Lidla. No cóż, małe mieszkanie, mała choinka. W każdym razie dzisiaj w trakcie ubierania tej choinki chciałam Wam powiedzieć właściwie, dlaczego ja lubię te vlogmasy kręcić. Bo po prostu mam wrażenie, że w pośpiechu zdarza nam się przejść przez ten grudzień w takim ekspresowym tempie i chcę, żeby te filmiki były i dla mnie, i dla Was takim momentem, kiedy mogę, a Wy ze mną razem, zatrzymać się, rozejrzeć się uważnie dookoła i powiedzieć sobie: jest okej, jest zima, zbliżają się święta, kończy się kolejny rok w moim życiu. Po prostu być w tym momencie. Wydaje mi się, że to jest doskonała taka chwila, żeby zwrócić tą swoją uwagę na to, co trwa, nie na to, co gdzieś tam przemija w tempie ekspresowym. Żeby zwrócić tą swoją uwagę na to, za co byliśmy w tym roku wdzięczni, za co jesteśmy wdzięczni, co osiągnęliśmy, kogo mamy przy sobie. Pomyśleć ciepło o swoich przyjaciołach, o rodzinie, o zwierzakach, też o sobie, o tym, jak się rozwinęliśmy, jak może staliśmy się odrobinę lepsi, mądrzejsi, z jakimi trudnościami sobie poradziliśmy, też jakie mamy plany na kolejny rok na pewno. Ale spojrzeć z taką wdzięcznością na to, co było i na to, co będzie, co gdzieś tam planujemy, bo wydaje mi się, że tylko kiedy mamy właśnie taką wdzięczność wobec przeszłości i przyszłości, możemy tak naprawdę być w tej teraźniejszości i być prawdziwie wdzięczni za chwilę obecną. Tak trochę może filozoficznie, ale wydaje mi się, że jest w tym sporo prawdy, przynajmniej dla mnie tak jest.
No dobrze, a zatem z filozofii przechodzimy płynnie do tematu ogórków, bo chciałam się z Wami podzielić takim fajnym przepisem, który też dostałam od mojej mamy. Jak wiecie, staram się jeść jak najwięcej warzyw i to jest przepis na takie ogórki, udawane ogórki kiszone czy też małosolne. Po prostu wrzuca się pokrojone ogórki razem z czosnkiem, liściem laurowym, zielem angielskim, solą, pieprzem i koperkiem do woreczka. Myślę, że w słoiku też można to zrobić, natomiast moja mama robi to w takim woreczku. I to zamykamy na kilka godzin do lodówki. Ja nawet na następny dzień muszę powiedzieć, że jeszcze lepsze były te ogórki. I to jest właśnie taka super sałatka. Um, bardzo fajny smak, taki delikatnie właśnie, delikatnego takiego ogórka małosolnego. Bardzo polecam, jeżeli za mało jecie warzyw i chcecie zwiększyć liczbę warzyw w swojej diecie. Ja y, staram się dobić do trzydziestu warzyw w tym tygodniu. Póki co jest ich tam około osiemnaście. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to jest możliwe, żeby zjeść trzydzieści warzyw w ciągu tygodnia. Natomiast zupa na pewno jest świetnym sposobem na to, żeby jeść warzywa. Ja tutaj właśnie zrobiłam sobie też taką zupę krem z dyni Hokkaido oraz z batatów. Bardzo lubię bataty. Po prostu pokroiłam te warzywa w kostkę Hokkaido, nie obierałam, bataty obrałam i wrzuciłam do mojego airfryera razem z czosnkiem, z oliwą, z przyprawami, papryka. I to piekłam gdzieś tam jakieś dziesięć piętnaście minut, aż do miękkości. Dodałam bulion i zmiksowałam wszystko na gładką masę. Właśnie dodałam jeszcze przyprawy, odrobinę cynamonu, który też ciekawy tutaj taki dał smak właśnie jesienno-świąteczny. Bardzo, bardzo polecam. No i jeszcze na koniec mleko kokosowe. Trzeba też przy gotowaniu tej zupy bardzo uważać, żeby się nie poparzyć. <laughs> Uważajcie na siebie, bo lubi strzelić. No i jako źródło białka, bo zawsze powinno być jakieś źródło białka, dodałam taką um, uprażoną ciecierzycę.
Cześć, jestem w łazience. Nie jest tu zbyt dobre światło. Przepraszam za techniczne niedogodności. Ostatnio ktoś w komentarzu napisał, że chciałby filmik o mojej rutynie pielęgnacyjnej, więc pomyślałam, że to rozbiję na wieczorną i poranną. Dzisiaj bardzo szybko moja wieczorna pielęgnacja. To, co dla mnie jest najważniejsze, jeżeli chodzi o kosmetyki, to jest na pewno to, że jest to polska marka, to, że są to składniki naturalne. To, co jest też ważne według mnie w pewnym wieku tej <laughs> wieczornej pielęgnacji, jest to to, żeby dokładnie oczyścić twarz. Kiedyś używałam um, przez dłuższy czas wacików takich wielorazowych z firmy Glove. Od wielu, wielu lat nie używam jednorazowych wacików bawełnianych. Natomiast ostatnio miałam problem trochę z okiem i okulistka mi powiedziała, że trzeba bardziej dokładnie to zmywać, więc po prostu myję całą twarz bardzo dokładnie mydłem, po prostu. I to jest na przykład Only Bio, firma polska, wegańska, naturalna i tak dalej, więc bardzo fajny płyn do czyszczenia twarzy, tak na ostro. Co dalej my tu mamy? Aha, jak już zmyję makijaż, też zanieczyszczenia, stosuję hydrolat, to jest taki kosmetyk, od którego ja jestem uzależniona, już mogę powiedzieć, on też świetnie nawilża twarz i tak dalej. No i kosmetyk, bez którego też nie mogę żyć, natomiast nie używam go jakby codziennie, to jest peeling o zapachu chałwy od Ministerstwa Dobrego Mydła. To jest też taka firma, którą ja bardzo lubię. I ten peeling jest rewelacyjny, stosuję go raz w tygodniu, może dwa razy w tygodniu. Ostatnio też y, zaczęłam robić sobie taką kurację złuszczającą od Your Kaya. Tutaj akurat jest wkład <laughs> do y, tego kosmetyku. Ja y, po prostu przez pomyłkę zamówiłam zamiast cały produkt z obudową, to zakupiłam tylko zapas, ale nie szkodzi, to też działa. Tylko oczywiście nie łączę peelingu i tej kuracji oczyszczającej. Myślę, że to mogłoby się skończyć nieprzyjemnie. I na koniec, przed snem, lubię po prostu na noc bardziej takie produkty gdzieś tam nawilżające, tłuste, olejki, różne olejowe serum. I to jest bardzo fajne serum, delikatne, ryżowe, też od Ministerstwa Dobrego Mydła. Bardzo polecam Wam to serum. Mam dość suchą skórę, więc jest ono bardzo dobre dla mnie. No i tyle. Nie wiem, czy to było pomocne w ogóle gdzieś tam dla Was. Natomiast tak, tak wygląda moja pielęgnacja wieczorna. Cześć.
No i na zakończenie dnia chwila relaksu. Powiem Wam, że ja próbuję mniej siedzieć przed Netflixem, mniej przed YouTube'em, mniej oglądać jakichś filmików, mniej cyfrowo spędzać te wieczory. I marzyłam od dawna, żeby um, zakupić sobie puzzle od Muno. To jest taka polska wytwórnia puzli, mają naprawdę piękne wzory. Ten jest trochę taki, powiedzmy, bardziej jesienny niż zimowy, ale ja bardzo lubię grzyby i wszystko, co jest z nimi związane, więc postanowiłam zrobić sobie taki mały prezent świąteczny. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jak się ma kota w domu, to układanie puzli może być niezłym wyzwaniem. Natomiast tak, puszczam sobie jakąś muzykę albo jakiś fajny podcast i układam. Świetny relaks, bardzo, bardzo Wam polecam. Um, zwłaszcza myślę, jak macie rodzinę, to myślę, że to jest fajny sposób, żeby trochę tego czasu spędzić razem w jakiś inny sposób niż przed telewizorem. Myślę, że puzzle to jest też dobry pomysł, żeby gdzieś tam to świąteczne dziecko w sobie obudzić i tą świąteczną taką radość z prostych rzeczy. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten vlogmas. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze chcielibyście zobaczyć. I do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!